Komenda Powiatowa Policji w Brzesku dziękuję Komendzie Powiatowej Policji w Bochni za nominację do challenge'u dla młodszego aspiranta Krzysztofa Sobieraja. Przyjmujemy wyzwanie. Odpór przodem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Powstań! Komenda Powiatowa Policji w Brzesku do challenge'u nominuje Komendę Powiatową Policji w Limanowej oraz Komendę Powiatową Policji w Gorlicach. A Tobie, Krzyśku, życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.